We are actually several opportunities for the military and the defense in Poland.
Obecnie proponujemy różne możliwości wojskowe i obronne dla Polski. W zasadzie na tym polega nasza działalność, a przy tym oferujemy najbardziej zaawansowane rozwiązania do ochrony, obrony powietrznej i przeciwrakietowej, rozwiązania zapewniające przewagę w powietrzu, rozwiązania istotnych problemów takich jak broń przeciwpancerna, a także wyposażenie do śmigłowców Apache.
Basically, we are uh, uh, doing that and offering several of our most advanced solutions for force protection, for uh, air and missile defense, for air superiority, for uh, major programs like tank destroyer and the new acquisition by the Polish Air Force of the Apache helicopters. And we are offering our very advanced capabilities to support and to maintain and uh, advantage of the Polish forces uh, in all their needs and demands.
Proponujemy także nasze zaawansowane rozwiązania w zakresie wsparcia logistycznego, które będzie zapewniane na rzecz polskich sił powietrznych z uwzględnieniem wszystkich ich potrzeb i wymagań.
As you probably saw, we have several solutions.
Prawdopodobnie zauważyli Państwo, że posiadamy różne rozwiązania.
Some of them were introduced previously. Uh, we can see uh, behind me some of our tactical missiles that are available for different platforms.
Za mną widać wybrane pociski taktyczne, które przeznaczone są do wdrożenia na różnych platformach.
From this perspective, we have a long relationship and cooperation with local industry, mainly MESCO, and other companies, other P G Z Group, P C O, W B, and other companies that we mutually support each other to make it as a local product that we supply part of it, and the major part is, uh, is done by the Polish uh, industry and supplied to the Polish user uh, using our local products.
W tym obszarze mamy długoterminowe relacje i od dłuższego czasu współpracujemy z przemysłem lokalnym, głównie Mesko i innymi firmami, na przykład P C O, W B oraz innymi spółkami, w taki sposób, że zapewniamy sobie wzajemne wsparcie, tak aby dostawy były realizowane lokalnie, w krótkim czasie, z możliwością uzupełniania, przy czym większość dostaw realizuje polski przemysł.
Another main subject that uh, we are highly uh, involved and we are supplying solutions for the people of country is the air defense.
Innym istotnym obszarem, w którym wykazujemy znaczne zaangażowanie i dostarczamy rozwiązania dla kraju, jest obrona powietrzna.
The air defense is actually it's a multi-layer air defense system that allows the protection either at the national level through the local deploying forces in all heights and all types of threats that may be coming, as we all know in the what is happening in Europe, against all potential threats starting the U A Vs and drones and all the spectrum of threats up to uh, the missile, uh, ballistic missiles, aircraft, and cruise missiles, et cetera.
Obrona powietrzna to w rzeczywistości wielowarstwowy system obrony powietrznej, który umożliwia ochronę na poziomie krajowym lub lokalnym dzięki lokalnym dostawcom pocisków na różnych wysokościach przed wszelkiego rodzaju możliwymi zagrożeniami, które wszyscy dostrzegamy, biorąc pod uwagę to, co dzieje się w Europie, poczynając od dronów i całego spektrum zagrożeń, kończąc na pociskach, pociskach balistycznych, samolotach i pociskach manewrujących.
RAFAEL is a leading company in the air defense area, and we are supplying uh, different types of solutions.
RAFAEL jest wiodącą spółką w obszarze obrony przeciwlotniczej. Na ekranie za mną można zobaczyć teraz całą rodzinę systemów Spider, które od lat wchodzą w skład wielopoziomowych systemów obrony powietrznej w wielu krajach.
You can see here full family of uh, Spider systems that are part of the multi-layer air defense in many countries. As I mentioned before, we are deeply involved for many years in the local industry, mainly with the P G Z Group and other P G Z companies.
Jak wspomniałem wcześniej, w Polsce jesteśmy obecni od wielu lat. Współpracujemy przede wszystkim z grupą P G Z i innymi spółkami P G Z.
And what we are offering is actually a full capability of supply by doing the majority of the products that we are offering uh, to the Polish uh, government and the Polish User.
Nasza oferta obejmuje faktycznie pełen wachlarz dostaw dzięki wytwarzaniu w Polsce większości produktów, które oferujemy rządowi polskiemu i użytkownikowi polskiemu.
Today, the main system that we are producing here is a part of the we call Spike family.
Obecnie główny system, który produkujemy lokalnie, należy do rodziny Spike. Wchodzi w skład systemów obrony Rafael i służy ochronie przed różnymi zagrożeniami.
It's a tactical weapon system multiple threats. And the same concept we would like to offer on the other systems that if chosen by the Polish government, the same concept will apply.
Tę samą koncepcję chcielibyśmy zaproponować dla innych systemów w razie wybrania ich przez polskie władze.
It means that we will do transfer of technology, transfer of capability of productions, a, a implementation of uh, product lines and support activities.
Nasze działania objęłyby transfer technologii, transfer zdolności produkcyjnych, wdrożenie linii produkcyjnych i zapewnienie wsparcia. Cała działalność prowadzona byłaby lokalnie i w rezultacie mielibyśmy możliwość zapewnienia wspólnego rozwiązywania użytkownikowi każdego wybranego systemu obrony powietrznej, systemu taktycznego lub systemu ochrony sił powietrznych albo produktów zapewniających przewagę w powietrzu.
Everything will be done locally, and then we'll be able to supply a mutual, mutual solution uh, uh, to the user on any system that he will choose, either for air defense or tactical system or protection system or uh, Air Force and air superiority products.
Koncepcja jest taka sama, bez względu na decyzję rządu polskiego i użytkownika polskiego.
Concept is the same. Whatever is chosen by the Polish government or any Polish user, most of the systems mainly will be produced here in Poland.
Po wybraniu systemów będą one wytwarzane w Polsce.